Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
W W W kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.
Buchalik Katarzyna, Stowarzyszenie Zabytkowej Kopalni Ignacy.
Z okazji Industriady ogłosiliście konkurs na pamiątkę z Niewiadomia.
To ma być projekt pamiątki z dzielnicy Niewiadom lub kopalni Ignacy. Po prostu technika dowolna. Parę przyszło już tych projektów. Przeważnie to są projekty na widokówki. Raczej chodziłoby nam o coś innego, żeby to było takie jak gdyby modelowe, czy z kartonu, czy, czy z gipsu, czy z węgla, a my to później troszeczkę udoskonalimy i postaramy się po prostu w jakichś tam minimalnych kosztach, żeby można to było zakupić przez uczniów, turystów tutaj nas odwiedzających.
Bo istnieje jakaś pamiątka z Niewiadomia?
Z Niewiadomia konkretnie pamiątki nie ma. Jest pamiątka kopalni Ignacy, więc to tak jak właśnie pocztówki, kufle, dzwoneczki. No a chcieliśmy po prostu, żeby nasi tutaj mieszkańcy sami coś właśnie wymyślili o swojej dzielnicy i o naszej kopalni, o swojej kopalni można powiedzieć.
Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
W W W kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.